No i witam, kolejny dzień. I jak widzimy, pogoda barowa. Pada deszcz od dłuższego czasu. Produkcja mizerna. Chmury, chmury, jeszcze raz chmury. Jak widzimy, szaro, buro i ponuro. Chmury się przemieszczają. Bardzo gęsty, drobny deszcz. Woda z paneli skapuje. Idziemy zobaczyć na tych słynnych falownikach, co produkują w taką pogodę mizerną. No i jesteśmy w garażu z falownikami. Falownik L jeden, string wschodni, czterysta siedemdziesiąt watów generuje. Drugi z falowników, falownik L dwa, panele w kierunku zachodnim, dwieście trzydzieści dziewięć i waha się. Falownik L trzy generuje dwieście pięćdziesiąt z minimalnym wahaniem. No, czyli mamy tak mniej więcej z dwóch, tu jest pięćset i tu prawie pięćset kilowacik mamy w tak mizerny dzień, jakim jest dzisiejszy dzień. No i widzimy, turbinka obraca się, no ale w tym momencie nie generuje, bo to jest zbyt małe obroty do generowania. Komin był, jak ci co oglądają, na dachu za panelami był kominek, wystaje tylko rurka, komin zdemontowany. Usterka techniczna, popękał, przecieki były, ściana <clears throat> czarna się robiła, trzeba było zdemontować. Na baterii mamy pięćdziesiąt jeden i dziewięć. Pobór tradycyjnie jest. Sygnalizuje nam dioda. Tu zestaw licznik plus bezpiecznik, tak zwane państwowe, odłączone. To jest nam niepotrzebne. Cały system działa na falownikach tych trzech i bateriach trzech. siedemset siedemdziesiąt pięć amper każda. Amperogodzin właściwie. siedemset siedemdziesiąt pięć amperogodzin razy trzy.
Więc produkcja jest mizerna, ale przy takiej ilości i tak wystarczy. <clears throat> Więc wystarczy nam tej energii w domu tam. Z tamtych paneli też generuje się delikatnie. Tam na górze są, są naładowarki, dwie te w mieszkaniu. No i tamten, co widzimy za przed mieszkaniem, bank. Jeżeli jestem zapięty tutaj do instalacji tej, to falownik taki sam w domu przekazuje energię na odbiory z instalacji tej i z paneli tych, a pozostałe panele na dachu i na ścianie zachodniej w pionie kilowatopik generują tylko energię do tamtej baterii przed mieszkaniem. Tak więc jeżeli się korzysta z tej instalacji, tu coś ubywa ewentualnie, a gdyby się stało, że będzie brakowało, choć się tak jeszcze nigdy nie stało, uruchamiam instalację, po prostu pobór tamtego banku. A jeżeli nie dobieram z tych instalacji, wszystka energia z tamtych paneli z budynku leci do tamtego magazynu i na pobór wtedy jest zasilany budynek z instalacji domowej. A wszystko to, co tutaj jest, pompuje wtedy w to i rozsyła poszczególne falowniki na poszczególne pomieszczenia garażowe, czy to tutaj za ścianą, czy tam poprzednie, co panele są na dachu. Delikatnie się podniosło, trzysta na pierwszy, na trójeczce trzysta, dobre, <clears throat> na dwójeczce tu jest pięćset czterdzieści, pod pięćset pięćdziesiąt podchodzi. No i wiatraczek delikatnie zwiększył obroty. Ciut delikatnie większy przepływ energii jest, więc się schładza. Jeżeli falowniki i wiatraczki szumią, znaczy się produkuje energia. Dobre oznaki.
Tak więc mamy dzisiaj dzień paskudny w produkcji. No proszę, już mamy pięćdziesiąt dwa i jeden. No i także pobór jest i na baterii wzrasta. Jak widzimy, może delikatnie ustał, ale jeszcze jest taki drobny kapuśniak gęsty, padający. Jedyne dobre, co się stało, że pada, to panele mi obmyło z tego kurzu, jak komin był demontowany. A teraz trzeba czekać na pogodę i brać się za odbudowę komina. Tak więc nie będę przedłużał. Słoneczka wszystkim życzę. Pozdrawiam, zapraszam do oglądowania, lajkowania, subskrybowania, wyrażania swojej opinii i tak dalej. Do następnego. Hej. Nawet w tym momencie wzmógł się znowu wiaterek, a turbinka znowu zaczyna wchodzić na obroty i generuje jakieś tam waty, a każdy wat jest mile widziany w, w systemie bateryjnym. No to tym razem hej, do następnego. Narka. Miałem dzielić, tamten film zakończyć, nowy kręcić, ale to łączymy. W tym jesteśmy w pomieszczeniu, w budynku, w kotłowni. Na falowniku jest pięćdziesiąt jeden i trzy, to jest woltaż baterii. czterysta watów z paneli schodzi. Ładowarka pierwsza sto sześćdziesiąt trzy waty, ładowarka druga sto osiemdziesiąt sześć wacików wrzuca. Zużycie mamy osiemset, prawie osiemdziesiąt. Dobieramy. Zaraz zobaczymy, ile dobieramy. trzysta sześćdziesiąt watów dobieramy z garażu, instalacja dobiera. Na bolier idzie siedemset siedemnaście watów. Tak ustawione. Na pograniczu siedemset, siedemset pięćdziesiąt watów. Wchodzi zawsze w bolier. I to w sumie mi wystarcza. Bolier jest nagrzany zawsze na full praktycznie. Ustawiony jest do osiemdziesięciu stopni.
I wody nie brakuje. Woda jest gorąca, ale to domownicy wiedzą, że bo jest nagrzewana woda do dość dużej temperatury, więc zawsze regulowane jest to zimno. No energii nie braknie, pomimo że tak słabiutkiej produkcji jaka jest, ale, ale jest. Tu mieliśmy czterysta z groszem, chyba czterysta. Czy, no nie, no nie tu jest teraz niecałe, a przedtem było czterysta. I tu mamy to jest sześćset, siedemset, jakieś pięćdziesiąt watów w domu jest na pobór, siedemset pięćdziesiąt, tu mamy osiemset siedemdziesiąt poboru, niewiele jest dobierane i to się dalej kręci, działa wszystko, nic nie zostało odłączone z braku energii. Tej energii jest na bieżąco, zawsze wystarcza, a co zostaje naładowane, to zostaje w bateriach. Obecnie baterie przed domem ładują tylko te dwie ładowarki z dwunastu paneli. Tam jest trzy kilowatopiki i one zajmują się ładowaniem dzisiaj banku przed domem, a reszta energii idzie bezpośrednio na pobór, na odbiory. Brakuje energii, dobieramy, dobieramy, tak jak widać jest tutaj ten słup, czyli energia idzie ode mnie z garażu, a nie ze słupa państwowego. Po wymianie licznik przez operatora P G E nadal jest na wakacjach. Nie zamierzam odbierać energii, dopóki jest taka możliwość z własnych instalacji. Jeżeli coś zabraknie, wtedy delikatnie tam będę po prostu coś dobierał, a i tak będę się opierał na swoich instalacjach. Brakującą energię tylko będę delikatnie dobierał. Oszczędność jest kolosalna po zainstalowaniu falowników i po spinaniu w taki układ, jak obecnie posiadam.
Jestem zadowolony z takiego działania. Owszem, jest tu jeszcze ten makaron, ale tak jak mówiłem w poprzednich filmach, brak jest czasu. I tutaj też muszę to uporządkować, podokładać co trzeba. Tu jeszcze miejsce jest, można sobie jakieś tam urządzenia podokładać. Listwy już mam, kable mam, wszystko jest, tylko czas, czas, czas. Dobrze, żeby nie zanudzać, tam miał być materiał tylko tam, ale stwierdziłem, że wrzucę coś i stąd. Pozdro, nara, do następnego, hej.